Dowód tego, że granica ciągu pierwiastek n-tego stopnia z n silnia jest równa nieskończoności. Cześć, witaj, z tej strony Mateusz i w tym nagraniu udowodnimy, że granica ciągu w postaci pierwiastek n-tego stopnia z n silnia jest równa nieskończoności. W jednym z poprzednich nagrań pokazywaliśmy, że granica ciągu przy n dążącym do nieskończoności z pierwiastka n-tego stopnia z n jest równa jeden. No tu zamiast n mamy n silnia i udowodnienie takiej granicy będzie trochę trudniejsze niż tej tu po prawej stronie, którą robiliśmy w innym nagraniu, do którego zresztą odnośnik znajduje się zapewne pod lub nad tym nagraniem wideo, w zależności od tego, gdzie to oglądasz. No dobrze, jest to już na w sumie na tyle złożone, że w zasadzie mamy nawet wręcz plan do dowodu. A mianowicie plan wygląda w ten oto sposób. Żeby pokazać to, co tutaj jest zapisane, czyli to mamy tu, żeby uzasadnić, że to jest prawda, wcześniej musimy oprzeć to na tym, że, że to jest prawdą. Czyli najpierw musimy pokazać to. Jak to udowodnimy, to wtedy będziemy mieć za darmo wręcz i to. Ale żeby to pokazać, czyli pierwiastek n-tego stopnia z n silnia jest większy od pierwiastka kwadratowego z n, to musimy wcześniej pokazać, że n silnia i ten wynik do kwadratu jest większy lub równy od n do potęgi n tej. Natomiast, żeby to natomiast pokazać, to wcześniej musimy udowodnić, że taki iloczyn dwóch nawiasów k plus jeden oraz drugiego n minus k jest zawsze większy od n, no zawsze w sensie dla takiego k, które należy do przedziału od zera do n bez tego n. Tak wygląda nasz plan. Oczywiście no to, co chciałbym tutaj zaznaczyć, to to, że to w zasadzie tak w praktyce jak się rozwiązuje, to, to tak nie wygląda, że no, mamy zagadnienie do rozwiązania, tak, tu jest jakby start, tu mamy ten meta, wynik, wynik, tak, czyli do, dochodzimy do tej z lewej do prawej na przykład strony. No to, to nigdy tak nie wygląda, że o, to sobie zaplanuję, że to zrobimy tak, tak, tak i dojdziemy. No, no nie, to tak nie działa. Owszem, możemy mieć jakiś plan, ale się potem może okazać, że, że ten plan donikąd nie prowadzi. Możemy w trakcie tego planu coś tam modyfikować, ale to w dalszym ciągu widzimy, że nas nie prowadzi do tego rozwiązania. Także bardzo często jest tak, że my próbujemy, coś wywnioskujemy, mamy jakiś kolejny wniosek, no ale dalej nic w sumie z tego dalej nie wychodzi. No może być, że pójdziemy jakoś inaczej, coś z tego wychodzi, tu, tu, ale dalej no nic z tego nie wychodzi. Czasami jest tak, że łączymy te dwa wnioski, coś tam próbujemy dalej, ale dalej nas to nigdzie nie doprowadzi. Czasem się okazuje, że trzeba trochę inaczej pójść, tu później jest jakaś droga, Tu no stąd nic, stąd nic, ale stąd tego coś wynika. O, i trafimy w końcu do tego naszego wyniku i wtedy dopiero już możemy strugać pawiana i mądrale, że o, to trzeba zrobić w ten sposób, że najpierw trzeba to, później to, później to, później to i później wyjdziemy do wyniku i udowodnimy to. No dlatego tak też tutaj zaznaczam, że e, to nie jest takie oczywiste, skąd ten plan jest. Natomiast plan może się pojawić później, jak chcemy to już później uporządkować te nasze całe rozważania. Do rzeczy. Dowód. No, zacznijmy od tego, że weźmy sobie ciąg n silnia i do kwadratu. Co możemy napisać? No, możemy napisać, że n silnia to jest przecież z definicji jeden razy dwa razy trzy razy cztery aż do jakiegoś n. Do kwadratu to znaczy to jest n silnia i tu jest dokładnie też n silnia. Do kwadratu znaczy weź to coś i pomnóż z tym samym czymś, co zostało tu zapisane. Oczywiście nawiasy można pominąć, no bo tu mamy mnożenie, tu mamy mnożenie. Mnożenie jest łączne, więc jak najbardziej te nawiasy są zbędne. Stąd mamy taki oto zapis. Tak, czyli mnożenie jest przemienne. Kolejna rzecz. A zatem możemy to zapisać w innej kolejności. Mianowicie wziąć sobie jedynkę stąd i pomnożyć z tym n-em. Następnie pomnożyć dalej dwójkę z tym poprzednim tutaj n minus jeden. Dalej wziąć trójkę, pomnożyć z tym poprzednim. I tak połączyć to wszystko w pary, choć dalej je mnożymy w zasadzie, te pary ze sobą. I w ostateczności dojdziemy tutaj do n, a tu weźmiemy jedynkę i zapiszemy to w ten sposób. Oczywiście te kwadratowe nawiasy są tutaj totalnie zbędne, one są w celach dydaktycznych, no bo równie dobrze możemy to po prostu zapisać jako mnożenie i poprzestawialiśmy te elementy, a potem grupujemy myślowo w takie właśnie nawiasy kwadratowe, bo z tego coś może być. Zostawmy to chwilowo. Rozważmy pewną funkcję. F od k. Funkcję dyskretną, no bo k jest tutaj liczbą naturalną, podobnie jak też i to n. Funkcja jest w tej postaci. K plus jeden razy n minus k minus n. Gdzie k jest tym argumentem tej funkcji, no a n jest jakimś parametrem. W zasadzie można powiedzieć w takim razie, że n jest wybrane wcześniej, nie wiem, powiedzmy osiem, dziewięć, cztery, cokolwiek, no ale jest wybrane i dopiero potem mamy taką funkcję już przy tym wybranym, ustalonym n. Czyli n jest parametrem. No mamy funkcję, możemy wymnożyć, czyli mamy kn, k razy k to mamy k kwadrat, jeden razy n mamy n i tu minus k, no i jeszcze minus n. To nam się skraca i możemy napisać, że mamy tak, minus k kwadrat a z tych dwóch pozostałych wyciągnąć k przed nawias. Czyli mamy k, stąd n, a stąd minus jeden. Co dalej? No zastanowić się, kiedy ta funkcja będzie równa zero. No to nas prowadzi do wniosku takiego, że tu może dopiszmy krok pośredni, f od k to się równa. Z tego k kwadrat i z tego k wyciągamy przed nawias. Czyli mamy minus k, tak, dodać n minus jeden. Dokładnie, dokładnie tak. A zatem to, co widzimy, to nasza funkcja składa się z iloczynu. Coś razy coś. I bardzo dobrze, my się bardzo z tego powodu cieszymy, bo to, co mamy tutaj zrobić, zastanowić się, kiedy taka funkcja jest równa, bardzo nam to upraszcza. Bo jeżeli mamy, że a razy b jest równe zero, to wniosek jest natychmiastowo taki, że a musi być równe zero lub b musi być równe zero. Czyli a jest zero, bo b nie, a nie jest zero, b jest, albo a jest zero i b też jest zero. Innej możliwości nie ma, no tak po prostu zachowują się przyzwoicie ciała, ale to akurat mało istotne, nie jest to tutaj potrzebne. Zostawmy algebrę abstrakcyjną. Tak zawsze jest. Skoro tak, no to wychodzi z tego, że k musi być równe, jeżeli ta funkcja ma być równa zero, wychodzi z tego, że k musi być równe zero lub to drugie musi być równe zero. No a to drugie, jak przyrównamy do zera, no to możemy to k przerzucić na drugą stronę i wychodzi, że k jest równe n minus jeden, co zostało tu też zapisane. A zatem zobaczmy, że gdyby ta funkcja nie była dyskretna, ale byłaby ciągła, czyli mielibyśmy x i mielibyśmy f od x, to k zero, czyli x zero i k, czyli x n minus jeden, jak n jest dodatnie dwa, pięć, osiem, no bo to jest indeks ciągu, no powiedzmy, że jest gdzieś tu, drugi punkt. To nasza funkcja, zobaczmy, ona jest od k, to jest po prostu parabola, równanie kwadratowe, funkcja kwadratowa znaczy się. Czyli a ramiona w którą stronę? No przy k kwadrat jest minus, czyli w dół. Czyli to jest w, w dół. No tak by było, gdyby była to funkcja mm, ciągła, a nie dyskretna. No ale w zasadzie jak mamy funkcję dyskretną, to różnica jest tylko taka, że bierzemy tylko pewne punkty z tej funkcji ciągłej f od x i mamy funkcję f od k. I tą linię wtedy można sobie tutaj zmazać. A zatem w istocie rzeczy, jakbyśmy tego x tutaj zmazali i napisali k, to mamy naszą funkcję, jej wykres, która wygląda mniej więcej jakoś tak. Wszystko zależy, liczba tych kropek zależy od tego, jak duże jest n.
Czyli taka parabola, ale dyskretna. No dobra, to zapytajmy, kiedy ta funkcja jest większa bądź równa od zera? No wtedy, kiedy ten punkt znajduje się nad osią k. Czyli tu, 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 tu. A zatem dla k należącego do przedziału od zera do n minus jeden. Od zera do n minus jeden. Z tego przedziału wtedy ta funkcja jest dodatnia. Co z tego wynika? No to, że jeżeli nasza funkcja jest dodatnia, to co to znaczy? To znaczy, że to jest większe bądź równe od zera. Napiszę to tutaj. K plus jeden, może trochę wyżej. K plus jeden, n minus k, odjąć n jest większe lub równe od zera. Możemy to minus n przerzucić na drugą stronę i wychodzi stąd taka oto rzecz, no, która jest w zasadzie tu napisana. Czyli minus n przerzucamy na drugą stronę i mamy, że k plus jeden n minus k jest większe lub równe od n. Taki mamy stąd wniosek. Dla k należącego do przedziału zero, jeden, dwa i tak dalej do n minus jeden. Jedna uwaga jest taka, że no dobrze, to niech tak zostanie. Dla większe bądź równe wszystko się zgadza. Pewną wątpliwość miałem, ale okazała się ona błędna. Czyli wszystko się zgadza. A zatem to, co sobie pokazaliśmy, to to, że jeżeli to n i k są dyskretne i n jest jakby pierwotnie wybrane względem k, wcześniej wybrane, ustalone względem k, no to wychodzi na to, że k plus jeden razy taki drugi nawias n minus k zawsze będzie większy lub równy dla n, jeżeli to k znajduje się z takiego przedziału. Wracamy zatem do tego, co pokazaliśmy sobie już wcześniej, mianowicie, że n silnia do kwadratu to jest coś takiego. No wróćmy te dwa slajdy wstecz. Z czego to wynikało? No to wynikało tylko z tego, że mnożenie jest przemienne i że jest łączne oraz z definicji n silnia, więc mieliśmy to w zasadzie prawie że z automatu i od razu. Tu jest to tu. Wróćmy. Co dalej? No, zauważmy, że każdy z tych nawiasów kwadratowych jest w postaci k plus jeden razy n minus k. Dla k zero, jeden, dwa i tak dalej, n minus jeden. Obojętnie jakiego k z tego przedziału, z tego zbioru mamy taki iloczyn tych dwóch nawiasów i to jest równe. Zobaczmy, że w istocie, jeżeli k jest równe zero, no to mamy jeden razy n. Zgadza się. K równe jeden dwa razy n minus jeden. Zgadza się. K równe dwa, trzy razy n minus dwa. Zgadza się. I tak dalej, i tak dalej, aż na końcu dla k równego n minus jeden będziemy mieć tutaj no, n minus jeden plus jeden, czyli n, a tutaj n minus, w nawiasie zamiast k mamy co? N minus jeden, czyli minus ten tutaj zmienia znak, czyli mamy minus n, to się wybija i zostaje nam plus jeden, czyli n razy jeden. Proszę bardzo, jest na końcu. Zgadza się. No dobrze, a przecież przed chwilą pokazaliśmy, że każdy z takich iloczynów dwóch nawiasów tej postaci przy takim k, co było w poprzednim slajdzie, dokładnie tu, jest zawsze większy lub ewentualnie równe od n. To zostało tu przepisane to z poprzedniego slajdu. A zatem każdy z tych nawiasów kwadratowych możemy powiedzieć, że jest zawsze większy lub równy od n. A zatem możemy napisać, że to jest większe lub równe i zamiast jeden razy n, czyli tego iloczynu dwóch nawiasów, napisać coś mniejszego, czyli n. Następnie zamiast drugiego nawiasu kwadratowego napisać coś mniejszego, czyli n. I tak dalej, i tak dalej. A że tych wszystkich nawiasów kwadratowych jest dokładnie ile? No jest ich n. To mamy w istocie n do potęgi n tej. Dlaczego nawiasów jest n? No bo mamy jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej, aż ostatnie jest n, czyli jest tych nawiasów n. A zatem, skoro to jest mniejsze od tego nawiasu, to jest mniejsze od tego nawiasu, to jest mniejsze od tego, to ich iloczyn także będzie właśnie mniejszy od tego, co tutaj mamy, od tego n silnia kwadrat. A zatem to nas prowadzi do wniosku, że n silnia i później do kwadratu będzie zawsze większe lub równe od n do potęgi n tej, niezależnie jakie to n by nie było. To, co do tej pory pokazaliśmy, to to, że n silnia do kwadratu jest zawsze większa lub równa od n do potęgi n tej. Oczywiście dla dowolnego n naturalnego, jakiegokolwiek sobie nie wybierzemy. No to co zatem idzie? Zawsze możemy to obłożyć obustronnie pierwiastkiem stopnia dwa n. No ponieważ n silnia do kwadratu, czy n do n tej, czy n naturalnym i tak będą dodatnie, więc a pierwiastek parzystego stopnia jest funkcją rosnącą, więc jak najbardziej ten wniosek jest słuszny. Co dalej? No tu napiszmy ten krok pośredni. Mamy w takim razie n silnia do kwadratu, a następnie do potęgi jeden przez dwa n. Dwójki nam się skracają i wychodzi nam n silnia do potęgi jeden przez n, czyli inaczej pierwiastek n-tego stopnia z N silnia. Podobnie z drugiej strony. Mamy n do potęgi n tej i następnie jeszcze do potęgi jeden przez dwa n. N się skracają, czyli mamy n do jednej drugiej, czyli inaczej pierwiastek kwadratowy z n. Mamy zatem taką nierówność pokazaną dla każdego n, który jest naturalny. No i w zasadzie jesteśmy już na finiszu, ponieważ granica przy n dążącym do nieskończoności z pierwiastka z n jest równa nieskończoność. Podobnie granica z pierwiastka n-tego stopnia z n silnia przy n dążącym do nieskończoności w takim razie także musi być nieskończoność, no bo skoro ciąg mniejszy ma granicę równą nieskończoność, no to ten większy tym bardziej musi być, no musi być większy, no więc też musi mieć tą granicę równą nieskończoność, a to nas w tym momencie pokazaliśmy to, co mieliśmy pokazać, mamy koniec dowodu.